Witam was serdecznie w
Bez zamoczenia wiedźmińskiej życi się nie obejdzie.
<laughs> najnowszym odcinku z Wiedźmina dwójki.
Skacz!
Wywaliłam trochę rzeczy z ekwipunku, bo byłam przeciążona.
Wiedźminie, czekamy!
No już, już, idę, idę. Ech, nie będziemy na razie nic więcej brać.
Chodź wreszcie!
Poczekamy, aż uda nam się znaleźć e, tego. E, jakiś bank, czy u karczmarza może będziemy może mogli zostawić rzeczy, mam nadzieję.
Wiedźminie, czekamy!
Jakieś wieści od twojego tajemniczego informatora?
Port jest zablokowany. Niektórzy kupcy tkwią tu od miesięcy.
O!
W lesie muszą być szlaki.
W lesie rządzi Iorweth.
No, ale troszeczkę składników może zbierzemy. Już jestem przeciążona. Schemat wiedźmiński. To jest chyba do tego zadania, które mam już skończone przez to, że mam to ostrze z jedynki. Coś musimy wywalić jeszcze. Ach, pałka. Dobra, możemy iść. Tu jeszcze są zioła. <laughs> O mój Boże. Dobra, idziemy.
Wiesz, gdzie jesteśmy?
Hmm, w lesie?
Bardzo śmieszne. Wiesz, do kogo ten las należy?
Niech zgadnę, do Iorwetha? Wiem o Dolinie Pontaru więcej niż ci się wydaje. Również to, że Foltest zabrał tę ziemię Demawendowi kilka lat temu. Zdaje się, że brałeś w tym udział.
Hmm.
Słyszycie? Śmierdzi elfem.
No cóż. Jestem ciekawa, kogo spotkamy. Korzeń mandragory. <laughs> Balisa. Belisa. Cześć, Elfie.
To...
Vernon Roche! Od czterech lat dowódca oddziałów specjalnych w służbie króla Temerii. Odpowiedzialny za pacyfikację Podgórza Mahakamskiego. Łowca elfów. Morderca kobiet i dzieci. Dwukrotnie odznaczony za męstwo w boju.
Iorweth! Zwykły skurwysyn.
Ale go podsumował. <laughs>
Długo czekałem na to spotkanie. Snułem plany, zastawiałem pułapki. A tu proszę, oto jesteś w moim lesie.
Pomogłeś zabójcy mojego króla.
Król czy żebrak, niewielka różnica. Jednego dłan mniej.
mm.
Gdzie twoje komando? Nie udało im się wymknąć z obławy?
Są dokładnie tam, gdzie być powinni. Zapewniam cię, że żadna ludzka obława nie zatrzyma Scoia'tael.
Hm.
Od kiedy wiewiórki wysługują się najemnymi mordercami? Dłan w służbie Scoia'tael. Nisko upadliście.
Najemny morderca. Można go tak nazwać. Ale dłan? Niezupełnie.
Nie o przynależność rasową tu chodzi.
Właśnie to ona jest kością niezgody. My mamy szpiczaste uszy, wy okrągłe. Jesteśmy długowieczni, lecz jest nas niewielu. Wy zaś mnożycie się jak króliki. Na szczęście szybko zdychacie. Jedni i drudzy próbują udowodnić, że to ich uszy mają właściwy kształt. Na tym, właśnie na tym polega wojna ras. To z tego powodu ludzie i elfy zabijają się nawzajem od ponad czterystu lat. Wszystko przez kształt małżowiny.
Coś w tym jest.
Kolejny staruch w skórze młodzieńca. Próbujesz zamaskować oczywistą prawdę wyszukanymi słowami.
Oczywistą prawdę?
Nie o rasę tu chodzi, nie o wolność, nawet nie o zemstę. Jesteście tu, bo ktoś wam kazał, a teraz zwyczajnie was wykorzystuje. Może ma koronę na głowie, może magiczną różdżkę u boku, a może zarządza gildią, ale na pewno nie obchodzi go wasza wolność, wasza sprawa, ani wasze uszy. Tak było z Nilfgaardem i tak jest teraz. Mylę się?
Te czasy się skończyły. Nikt więcej nie będzie wykorzystywał Scoia'tael.
Kogo chcesz przekonać? Mnie? Samego siebie? Czy łuczników ukrytych w krzakach?
Dość chędożenia! Zdychaj! Parle!
Refleks ma chłop. To trzeba przyznać.
Adam Quem Sparsterlorwa.
Ale ładnie, zamieniła ich strzały w motylki. Słodziutko.
To chyba powinno wystarczyć.
Triss?
W porządku, Triss?
Piękne.
O, o. Niedobrze.
Trzeba było zaczarować łuczników. Idą!
Mhm. Masz dobry miecz, tak w ogóle, chłopie?
Geralt! Czar dalej działa! Nie oddalaj się!
Czy wyjąłeś e, srebrny? Ja wiem, że elfy są teoretycznie magiczne.
Na statek? Nie! Z tamtej strony jest ich jeszcze więcej. Musimy się przebić w stronę flotsam!
Łapy precz z mojego tyłka! To ty, Roche?
Idźcie, idźcie.
A myślałaś, że kto?
Nie jestem workiem kartofli ani cholernym komandosem, jestem kobietą!
O!
Zauważyłem.
Zaraz zwymiotuję!
On cię tylko trzyma na rękach, nie musisz od razu żygać.
Przynajmniej umrę z ręką na ślicznym tyłeczku.
Na pewno nie na moim! Utrzymam zaklęcie.
Wiem, że trzymasz
Dalej, idziemy!
Nie trzęść tak, muszę się skoncentrować!
głowę w okolicach jego pachy i że pewnie jest spocony.
Jesteś cała?
Tak, w porządku.
Dwie syny.
Aj.
Co się dzieje? Widzę tylko twoje buty!
Gdzie jest ta cholerna przystań?
Nie ma nikogo z przodu, nie ma. Okej.
Zaczynam wierzyć, że wyjdziemy z tego cało. Triss, bariera blednie. Triss?
Szybciej!
Dobrze.
Jeszcze trochę magii. Tylko troszeczkę. Geralt! Zabij ich wreszcie!
Momencik. No chodź do mnie, chodź. Aj. Dobra. Nie chcę sfejlować. Dobra. Już? Po niuńkach. A, mój lód. Ale tam są łucznicy. Wolę się na nich nie wystawiać z taką małą ilością życia. A, musimy sobie rozdać talenty, z tego co widzę.
Wiewiórki atakują! Alarm! Wiewiórki! Mają magów! Przygotować się!
Nie, nie dobiegł.
Znasz go?
Całkiem dobrze, ale on i tak nic nie pamięta. Tylko dlatego udało mi się go tak łatwo zaskoczyć i zabić Foltesta. Ale nie obawiaj się, elfie. Znam sposób na Geralta.
Kim ty jesteś? Próbuję się skojarzyć takiego mięśniaka z książki. Ale to chyba był tylko ten. E...
Za dużo czarowania w zbyt krótkim czasie.
Nie, nie pamiętam imienia.
Widziałeś?
Tak, Iorweth i królobójca.
Żyjecie? Kto wy? Znaczy się, kim jesteście?
Jestem Wiedźminem.
Kupiec korzenny Emhyr var Emreis.
Kupiec?
Korzenny.
Aha. A ta?
Dobry człowieku, cudem uniknęliśmy śmierci. Bądź tak miły i powiedz, gdzie możemy odpocząć. Później wszystko wyjaśnimy, jeśli zajdzie taka potrzeba.
Rację macie. Na rynek idźcie, może na egzekucję zdążycie. Wichrzycieli wieszać będą. Krasnoluda i barda jakiegoś. Tam karczma, zamtus, odpocznieta.
Czyżby...
Na pewno skorzystamy. W szczególności z Zamtuza. Bywaj zdrów.
Czyżby Jaskier miał problemy?
Kupiec korzenny, podejrzany.
Razem z Zoltanem? Cóż. A, Emhyr van Emrys. Tak? Emhyr van... Nie pamiętam już, jak to było. To jest e, imię i nazwisko <laughs> cesarza Nilfgaardu. Więc
Widzieliście to?
Wiewiórki podeszły pod same mury.
ryzykował.
Iorweth ich prowadził. Widziałem na własne oczy.
Okej, dostaliśmy poziom.
Kim w ogóle są te przybłędy?
To ich ścigały elfy.
Zaraz pójdziemy. Tylko ja chcę rozdać talenty. I żywotność się na pewno przyda. I sobie jeszcze jakieś mikstury zrobimy. Eee, tak, parowanie we wszystkich kierunkach. Eee, alchemia. Nie wiem, zrobimy może sobie jeszcze ze dwie jaskółki. Chyba przez przypadek <laughs> zrobiłam brunatny olej. Eee, może filtr Petriego też ze dwa. Nie wiem, o, petardy. Też ze dwie. Wilga dawała odporności. Krew falki to jest miecz. E, tfu, olej na miecz. To też mogę zrobić. Ze trzy. Okej. Zapiszemy grę.
Wszyscy słyszeliście, co zrobił w Wyzimie. Gdzie przywędruje Wiedźmin, tam poleje się krew.
<laughs> Okej. Jakim cudem jestem przeciążona? No bez jaj. To te mikstury? <sighs> O. To się przyda pod ręką. I petarda. Mikstury tyle ważą? Wcale nie mam ich tak strasznie dużo.
Może coś z ubrania wywalimy. Na przykład to. Dobrze. A, podejrzewam, że to jest sporo rzeczy do lutowania, co?
Na cholerę ci tyle żelastwa, hmm?
Ale zajmiemy się tym potem. Najpierw pójdziemy na egzekucję. Lutowaniem okolicy zajmiemy się, jak znajdę jakiś bank i będę mogła poodkładać trochę rzeczy, coś tam sprzedać.
Milcz, kobieto, gdy artysta tworzy.
No zamieszaj chociaż.
Widzimy się na wieszaniu. Ja nie mieszam.
To co? Widzimy się na wieszaniu. My też zaraz widzimy się na wieszaniu, moi drodzy. Iorweth. O, obejrzyj, nie, otwórz, o. Poszukiwany, żywy lub martwy, elf Iorweth, przywódca komanda wiewiórek. Super. Tutaj będziemy lutować i zbierać rzeczy. No mówię. <laughs> Jak się znajdzie. Sprzedawca. To jest ten sam plakat. Sprzedawca i bank. Albo chociaż karczmarz.
Jaskier i Zoltan.
Mówiłam?
Mój informator.
Mówiłam.
No to pięknie.
Masz jakiś plan?
Improwizujemy.
Bez zabijania.
Yep.
Zajmiemy się tym.
Geralt! Geralt! Tutaj! Pomóż!
Nie zsikaj się. Zabrudzisz sobie te śliczne spodnie.
Patrz pan, nieludki.
Chyba z tobą trzeba najpierw pogadać, co?
Ty, białowłosy, cofnij się!
A co tu się... Nie możecie powiedzieć? Co tu...
Za co ich wieszacie?
A.
Groźniej nie wyglądają.
Okej.
Za kumację z wiewiórkami! Nieludzkie ścierwa!
Jaskier to też elfi szpieg?
On to akurat za rozpustę zawiśnie.
Okay. <laughs>
Za co?
Bard dostał stryczek za rozpustę. Tak głosi wyrok.
A wyrok, panie Wiedźmin, to już nie byle co!
Ludzie, wierzycie w taką sprawiedliwość?
Nie słyszałem, żeby w wolnym królestwie Temerii wieszano za rozpustę. To nie Nilfgaard!
Zabieraj się stąd, cudaku, bo nie ręczę za siebie. Zabawę porządnym ludziom psujesz.
Może i cudak, ale dobrze gada. Ja też, panie strażniku, lubię se pochędożyć i nie chciałbym zadyndać za to na stryku. O!
Pan strażnik też nas parę razy odwiedził, ale nie pohulał, oj nie!
Idź stąd, Garwena, to nie twój zamtus.
Ale chęci do hulania to mu nie brakowało.
Przerwać egzekucję.
Kurwy i wiedźmini głosu nie mają. Śpiewak ma wisieć i będzie wisiał. To porządne miasto.
Baczcie na słowa, panie strażnik. Na Wiedźminach się nie znam, ale Garwena to porządna kobieta.
Zawrzeć gęby! Spokój!
Słuchajcie wszyscy! Temu wojakowi z Bożej łaski gniją jądra!
Stul pysk, dziwko!
Chyba nie uderzysz kobiety.
Kobiety nie!
Aha.
Patrzajta, jak się z nimi bawi!
No chodź, chodź, znajdzie się miejsce i dla takiego pokrańca.
Au, Geralt. Jednak powinieneś moim zdaniem nosić krótkie włosy.
Patrzcie, ludziska! Podnosi rękę na władzę! A ty co, odmieńcu? Też chcesz zatańczyć na stryczku?
Uuu. O, o. O rany. Serio. Super, Kacie. Brawo. Brawo, brawo. Zaraz ci pobiję brawo o pysk. <laughs> Ale moim zdaniem taka nawalanka by tak grzecznie nie wyglądała. Nie byłoby machania piąstkami i tak dalej. Po prostu byłoby pranie na całego. Aj. Aż mnie zabolał żołądek. Dlaczego ty nie masz majtek?
Co się tu kurwa dzieje? Pytam, co się tu w pizdę palec wyprawia?
M -m Melduję, że P P P.
P, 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 p. Precz mi z oczu, koniczyna! Nie potraficie nawet powiesić kilku pierdolonych bandytów! A ty lepiej stój spokojnie, łapy od broni.
Hmm.
To miejsce służy albo do wieszania, albo do przemawiania. Co wybierasz?
Hmm. Kim jesteś?
Ty tu dowodzisz?
Bernard Loredo, komendant Flotsam. Wybacz, że się nie przedstawiłem.
Nie szukam kłopotów.
Niektórym puściły nerwy, ale to twoi ludzie zaczęli walkę.
A co mnie to obchodzi? Oni zaczęli, ty skończyłeś.
Broniłem swoich przyjaciół. Puścisz ich?
Coś kiepską kompanię sobie dobrałeś. Prędzej wypuszczę złodzieja. <laughs> Spokojnie, żartuję.
Uroczy jesteś, naprawdę uroczy.
Nienawidzę złodziei. Mogę urządzić tu jeszcze jedno przedstawienie, tym razem krwawe i nie na pokaz. Albo się dogadamy.
Mów.
Chwilę, Wiedźminie. Słuchajcie, ludzie! Pewnie słyszeliście o tym, co stało się w czasie bitwy o zamek La Valette. Niestety to prawda! Król Foltest nie żyje! Prawdopodobnie Scoia'tael brali udział w tym ohydnym morderstwie. Dlatego nikt nie może być pewny swojego bezpieczeństwa.
I dlatego dziś na ulicę Flotsam wyjadą wozy z bronią. Obowiązuje stan wyjątkowy. Czekajcie na rozkazy. Bądźcie gotowi do walki! Bądźcie gotowi pomścić swojego króla! A teraz rozejdźcie się do domów!
Jaskier i Zoltan są wolni?
A co z nimi?
Egzekucji nie będzie. Póki co. Powiedzmy, że rozpatrzę ich sprawę ponownie. Szubienica to nie miejsce na rozmowę. Pogadamy u mnie, Wiedźminie. Twoi koledzy są wolni, ale mają zakaz opuszczania miasta. Czekam na ciebie wieczorem. Przyjdź po zmroku. Wcześniej będę zajęty. A, i jeszcze jedno. Witamy we Flotsam.
<laughs> Uroczo. Naprawdę uroczo.
Oni naprawdę chcieli nas powiesić. Zabić. Ja... ja nie wiem. Nie chciałem spalić tej wieży.
Już w porządku, Jaskier. Chodźmy stąd.
Jesteśmy twoimi dłużnikami, Geralt. No, a teraz do karczmy. Chodź, Jaskier, napijesz się, przejdzie ci. <laughs> A przy okazji opowiemy Geraltowi historię o zaściankowości, hipokryzji i rozpuście.
Okej. A się pusto zrobiło? Boże, zastanawiałam się, co to jest. A to piesek! Piesełek! Rany. Taki sam model, identyczny model jak w jedynce, tylko uładniony.
I co tam u was słychać, moja droga, w gospodarstwie?
Zobaczcie.
A w dzień wołania dzieciaków, w nocy jęki starucha.
Identyczny. Super.
I jak znajdujesz życie na wsi? Warto było wychodzić za mąż za Aedirnczyka?
Super.
Tablica z ogłoszeniami.
Ha.
Może jest coś ciekawego.
Oczywiście, że przejrzymy ogłoszenia. Oczywiście są zlecenia. Jak to w starym dobrym Wiedźminie. Bywa. Zlecenie na Endriagi. Wobec bestialstwa i bezczelności stworzeń nazywanych Endriagami, zatroskany losem mieszkańców komendant Bernard Loredo zdecydował się wyznaczyć nagrodę za eksterminację owych stworzeń. Śmiałek, który pozbędzie się plugastwa, raz na zawsze otrzyma z rąk Ludwiga Mersa wysoką nagrodę i zostanie wpisany do kronik miejskich jako człowiek zasłużony dla Flotsam. I tak dalej, i tak dalej. Zabieramy. Zlecenie na nekery. Ogłasza się wszemi wobec, że komendant Bernard, Bernard Loredo wyznaczył hojną nagrodę za eksterminację nekerów w okolicy garnizonu. Potwory mają być wytępione raz na zawsze. Śmiałek, który podejmie się zadania, wykona je z powodzeniem, zostanie nagrodzony pokaźnym mieszkiem orenów. Opłacony zostanie również kapłan, który przez dwadzieścia osiem dni wznosił będzie modły w intencji bohatera. Zabieramy koniecznie, w szczególności te modły mnie skusiły. Masz fibryle jak badyle? Odwiedź Cyrulika we Flotsam. Usługi balwierza, w tym również golenie, puszczenie krwi, wyciskanie czyraków i nade wszystko strzyżenie włosów.
Rwanie zębów w kuźni naprzeciwko. Okej. Obwieszczenie o ułaskawieniu Dymitra. Kryna stwierdzi, że coś tam się nachlapało. Ach, jak ja lubię, jak on gada przez sen. Okej, oświadczenie o ułaskawieniu Dymitra. Okej. Zlecenie na trolla. To też zabieramy. Tych ogłoszeń chyba nie ma co zabierać. To są reklamy. Okej. Z woli boskiej i katowskiej. Moralna propozycja zlecenia na Nekkery, zlecenie na Andriagi, kłopoty z trollem. Zabójcy królów, twarde lądowanie. To też jest skończone. Yep. Mhm. A one chyba są pokończone. A nie, aha. Rozumiem. One kontynuują się w, no, w tym akcie, jak gdyby. Dobra, wchodzimy do karczmy. Tak? Gruby facet z pełnym mieszkiem i kuflem na beczce piwa. Świetnie. I mamy karczmę. Cześć, Adamie.
No, ten tego.
A osiem tysięcy orenów od króla kryzys zeżarł? Nie.
Ja niby dostałam osiem tysięcy orenów?
Tylko bez żadnych awantur. Ma być spokój, jasne?
Jak słońce.
Tak, tak.
Będę cię miała na oku.
Pohandlujmy! Najpierw przeczytałam pochędoszmy. Um, chcesz to ode mnie? A, ja też mogę ci sprzedać. Nie wiem, czy za to bym nie dostała więcej u kogoś innego niż e, osiemnaście orenów za ink inkrustowany srebrny pierścień. To jest jakieś, to są jakieś jaja.
To sobie zostawimy, to też na razie sobie zostawimy. Okej. Okay. To też sprzedamy. Trochę orenów mamy. A jeszcze z broni. Ten temerski miecz stalowy też na razie zostawiam. Super. Marty Bubr. Cześć. Jesteś karczmarzem? Okej, pohandlujmy. Nie mogę u ciebie nic zostawić. To niedobrze. Bardzo niedobrze. Cześć. A gdzie Triss? Gdzie wam się Triss zgubiła, Ernest?
Kogóż to ja widzę? Widywałem cię w Wyzimie.
A, tu jesteś. Cześć. Zdaje się, że wraca mi pamięć.
Przypomniałem sobie pogrom w Rivii, wściekły tłum mordujący nieludzi i młodego chłopaka z widłami.
Pamiętasz coś jeszcze?
Śmierć lub stan bardzo jej bliski. Nie jestem pewien. Czułem, jak uchodzi ze mnie życie.
Aha, byłam tam. Chwilę później. Za późno.
Nie smuć się, czarodziejko. To tylko wspomnienia. Mamy na głowie większe problemy. Coś mi mówi, że jeśli odzyskam pamięć, znajdę odpowiedzi na wiele pytań.
Wszystko w porządku?
Jak ci się mieszka z żołnierzami Roche'a?
No, wybornie. Znam już chyba wszystkie fekalne żarty świata. Dowiedziałam się, że można wybekać oficjalny tytuł cesarza Nilfgaardu bez wspomagania się piwem. Oraz, że Krótki ma szesnaścioro dzieci.
O!
Wszystkie noszą imiona od temerskich dywizji piechoty. A jego przydomek nie pochodzi od przyrodzenia. No ale miło, że się o mnie troszczysz.
Widzę, że humor dopisuje.
Tak naprawdę to nawet ich lubię. To dobrzy ludzie. Jeden nawet mi się oświadczył.
Który się ośmielił?
Tajemnica.
Myślałem, że chłopcy Roche'a mają do mnie chociaż odrobinę szacunku.
Okej, bywaj. Wiecie co, moi drodzy, ja będę na dzień dzisiejszy kończyć. Pogadamy sobie z Zoltanem, Roche'em i Jaskrem w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. I cóż, to do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się!